Siemanko, jest z nami Piotrek Strus. Cześć Piotrek.
Cześć wszystkim, witam.
No przede wszystkim jak po tej całej epidemii, pandemii, zwał jak zwał, kwarantannie, czy już wróciłeś normalnie na, do normalnego życia, można powiedzieć?
Nie no, tak yy, nie oszukując, to myślę, że sportowców tak ta pandemia dotykała trochę lżej, wiesz, no, jak nie mogliśmy przychodzić do klubu, no to chodziliśmy biegać, robiliśmy aktywnie, żyliśmy, więc yy, nie było, nie było jakiegoś tam dramatu strasznego, no co, jak tylko się udało gdzieś tam po kryjomu czy coś gdzieś na, na salę do kogoś wbić, no to nie będę ukrywał, że to robiłem i, i korzystałem z różnych wariantów. E, więc no co, no nie, nie mogę narzekać naprawdę. Myślę, że cały czas w formie gdzieś tam e, podtrzymywałem tę te, tą formę swoją i, i jest i było okej, tak więc oczywiście obawiam się tego, że to wróci do nas, bo są takie, wiesz, pogłoski, że e, październik, listopad, kiedy grypa po prostu zacznie atakować, no to nie będzie wiadomo co jest z czym i, i ludzie zaczną wariować. No obawiam się trochę tego, no poza, poza wiesz, takimi wariantami, że rzeczywiście, wiesz, wszyscy praktycznie sponsorzy się wycofali z współpracy na podstawie kowida, no to, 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 to są największe minusy, tak, no dotyka każdego kryzys i no nie jest lekko, maszerujemy dalej.
Mówisz, że sportowców dotknęło to najmniej, nie do końca się z tą zgodzę, bo sam właśnie wspomniałeś, że odeszli sponsorzy, plus miałeś już zaplanowaną walkę i odwołali całą galę.
Tak, aczkolwiek zrozumiem twoje pytanie bardziej w kontekście treningów. Czy, czy wiesz, tak jak ludzie wariowali bez pracy, bo siedzieli w domu, to ja miałem, mam jeszcze już niedługo, można powiedzieć, no ten komfort, że dopiero mi się dziecko rodzi niebawem, więc jeszcze nie musiałem z nim siedzieć i, i robić tej całej szopki z nauczaniem domowym, e, nie chodząc do pracy i zastanawiając się, co dalej będzie. No tylko wiadomo, no mogłem trochę gdzieś tam głowę wywietrzyć i, i odpocząć tym, że chodziłem na treningi, jak nie do klubów, to gdzieś tam nawet e, biegałem u siebie po parku i, i aktywność e, jakaś sportowa, fizyczna była zawsze. E, no ale oczywiście, tak jak powiedziałeś, jeżeli chodzi o, o globalnie czy sportowców, no to jak najbardziej, wiesz, no posypało się cały rok. Ja uważam ogólnie, że dwa tysiące dwudziesty to jest rok do wykreślenia w życiorysie po prostu. Nie, nie było go, nie, nie. Więc no jedyne co, no to staramy się przekuć to wszystko w sukces. Walka z Haratykiem niebawem, tak więc no ciśniemy, żeby e, przechylić tą szalę na, na chociaż na trochę, że ten rok będzie okej dla mnie.
Co, Rafale, bo zastanawiałem, pytałem wczoraj Bajsangura, mieliśmy okazję tutaj rozmawiać. Pytałem się, czy to jest taka walka bardziej z, z konieczności nie ścią- braku możliwości ściągania zawodników. On stwierdził, że nie, to jest typowo walka rankingowa, że takim się ten ranking złożył, że musicie zawalczyć. Kilka słów na temat przeciwnika, Piotrek.
Znaczy, co do tego rankingu całego, wiesz, no Rafał bardzo szybko wskoczył do tego rankingu na bardzo wysokie miejsce, pokonując Agujewa i nagle, który Agujew przyszedł siedem siedem do osiem cztery, jedna walka i nagle staje e, w szranki ze mną, gdzie tak naprawdę no ja tych walk już dużo więcej odbyłem i musiałem całą tą drabinkę przejść, żeby, żeby dobijać się do czołówki rankingu e, A C A. E, no Rafała chyba wszyscy znamy, no, no niewygodny zawodnik, bardzo silny, e, trzeba będzie uważać, no ale myślę, że, że, że jesteśmy w stanie go zaskoczyć, jesteśmy w stanie tą walkę wygrać i, e, i zrobimy wszystko, żeby, żeby tak się ułożyło po naszej myśli. Wiesz, to takie, wiesz, że ja nie lubię takiego gadania i tak dalej na, na, na swojego przeciwnika, bardzo jakby szanuję go, jest, jest fajnym e, e, facetem, bo to dorosły gość już tak jak i, i ja, tak więc no co, doświadczony w tym sporcie, no i wychodzimy, robimy swoją robotę po prostu.
Ja nie lubię rozmawiać o przeciwnikach, przygotowaniach i tak dalej, no ale jakieś tam pytania muszą yy, wpaść.
Nie, nie, w sensie takim, że nie lubię gadać, wiesz, że a, wiesz, będę stroszył pióra teraz, że, że wyjdę, znokautuję go, wiesz, to jest tylko walka, wiadomo. Rafał nie jest gościem z łapanki i, i ta walka może się różnie potoczyć. Zrobię wszystko, żeby tą walkę wygrać, wygrać dobrze, efektownie, zawalczyć efektywnie i, i tak robię też na, na treningach. Jestem naprawdę aktualnie no, no, w takiej e, najcięższym okresie przygotowawczym. Ciężko pracuję na to, żeby tego dwudziestego sierpnia e, pokazać, na co mnie stać.
Gala bez publiczności, to znaczy tam z mikropublicznością można powiedzieć. Przeszkadza ci to, pomaga i jak do tego podchodzisz?
Tego ci jeszcze nie powiem, bo nie byłem jeszcze na gali bez publiczności i, i zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie działało, czy, czy ten doping, który zawsze gdzieś tam niósł, będę go odczuwał, że go brakuje, czy też to wpłynie tak, że będę bardzo dobrze narożnik swój słyszał, bo będzie cisza po prostu na hali. Nie wiem, nie jestem ci w stanie na to pytanie odpowiedzieć, czy, e, czy to będzie na plus, czy na minus. Na razie tak jak oglądamy galę w telewizji, to jakoś chłopaki przegrywają i wygrywają te walki, więc chyba się nic nie zmienia tam w oktagonie w środku.
No ale wiesz, przyzwyczaiłeś się A C A, że za tobą jest gdzieś bardzo duża grupa głośnych kibiców, no i gdzieś chyba wydaje mi się, że najlepiej się czułeś w tych walkach, kiedy oni byli. I, i czy już zapowiedzieli, że nie wiem, będą oglądać, organizować jakieś wspólne oglądanie, czy, czy jakąś inną formę?
No na pewno, wiesz, jest jakby te wszystkie tam jakieś e, kody pay-per-view, które, które idą, więc no wiadomo, to wszystko już poszło w eter i już to rozsyłam, żeby ludzie kupowali, ci, którzy są ode mnie przy, przez mój link.
Naprawdę myślę, że ta sytuacja z całym tym kowidem i, i, i z tymi galami wszystkich na tyle nas zaskoczyła, że to jeszcze musi dużo czasu upłynąć, żebyśmy mogli powiedzieć, jak teraz będziemy żyli i, i co to tak naprawdę w naszym życiu zmieniło, bo tak jak się mówi o jakimś kryzysie, to ja dalej uważam, że kryzys dopiero przyjdzie niestety, że, że to, co zrobił nasz rząd, czyli pozamykał nas w domach, wiesz, zamroził całą gospodarkę, to ludzie przez te trzy miesiące potrafili jeszcze jakoś przeżyć, bo jeszcze mieli jakieś zaskórniaki, jeszcze mieli jakieś tam takie bodźce i zachowania, wie, ze starych czasów, a dopiero teraz trzeba przebudować to wszystko i zobaczymy, co to przyniesie.
Piotrek, jak w momencie, w którym właśnie rząd dokonał takich, a nie innych decyzji, czyli zmiany, zamknięcia, obostrzenia i tak dalej, czy nie poczułeś przez chwilę, że te pierwotne zawody jakby znowu odzyskały swoje znaczenie? Mówię tu, nie wiem, o piekarzu, sklepikarzu i tak dalej, a właśnie takie zawody jak rozrywka, sport gdzieś tam zeszły na drugi plan i było widmo, że już mogą nigdy nie wrócić?
A ja na to patrzę jeszcze z innej strony, że takie te jeszcze bardziej niszowe zawody typu celebryta, instagramer i tiktoker to zyskało, bo ludziom się nudziło. Nie było co do roboty. Ja sam przejrzałem Netflixa wszerz i wzdłuż. Co tu dalej robić? Sięgasz po nowe narzędzia, po nowe rodzaje rozrywki, które, które mamy dostępne, prawda, na, na, na arenie całych social mediów i ogólnie e, internetu. Ja no, nigdy nie byłem i, i, i chyba nie będę gwiazdą internetu, bo mi to po prostu nie idzie razem ze mną. Jako, jako sam ze sobą się z tym źle po prostu czuł. E, tak więc, no mówię, no dla mnie też to jest taki czas, gdzie trzeba się po prostu nauczyć trochę innego stylu życia chyba i, i trochę inaczej i innych wymagań, e, inne wymagania mieć co do życia, więc trzeba trochę sobie przebudować, przeorganizować. Na razie fajnie koncentruję się na nadchodzącej walce i, i to jest tak naprawdę dla mnie clue całe, całej tej sytuacji, że dobrze, że chociaż się udało tą jedną galę zorganizować. W listopadzie rodzi mi się dziecko, więc też kolejny taki przełomowy etap. Mam nadzieję, że walka i narodziny dziecka to będą te punkty kulminacyjne, zwrotne tego fantastycznego dwudziestego roku.
No właśnie, bo chciałeś go całego wykreślić, a to jednak jeszcze ważne wydarzenia, co?
Tak, oczywiście, to tak, tak wiesz, łatwo, łatwo powiedzieć od razu, ale potem jak to tak sobie przeanalizowałem, rozmawiając z tobą, no to wiadomo, no wiesz, słuchaj, można zawsze patrzeć na szklankę, która jest do połowy pusta albo do połowy pełna, więc to, to zawsze podchodzimy w ten sam sposób. Fajnie, fajnie, kiedy w życiu możesz sobie pozwolić na takie no, pozytywne patrzenie na, na, na świat i, i nieważne co się dzieje, no to gdzieś tam masz swój azyl i, i, i możesz wrócić do takiego poczucia bezpieczeństwa, że jest wszystko okej. Nie jest to proste, nie jest to łatwe, no ale myślę, że tak musimy. Nowy świat nastał, po prostu nowa era.
A w tej nowej erze, bez kibiców na hali, odczułeś to na przykład w, w kontrakcie, w wynagrodzeniu? Czy jest różnica, kibice, brak kibiców, są kibice?
Nie, A C A nie obcięło żadnej gaży, zostaliśmy na takich samych warunkach. Dalej obowiązują te same zasady, czyli bonusy, bonusy za skończenie, bonusy za walkę wieczoru, czy poddanie wieczoru, czy za walkę wieczoru.
Z-, jakby kontrakt został ten sam, co, co był. Jeżeli chodzi o mnie, no to, to ja nie mogę złego słowa powiedzieć, że cokolwiek się zmieniło e, w podejściu organizacji do zawodnika, jest wszystko tak samo.
Czy masz jakieś informacje, że ta płynność już zostanie zachowana? Wiem, że to jest takie mocno teoretyczne pytanie w tych czasach.
Wiesz co, no nigdy mnie A C A nie zawiodło, jeżeli chodzi o jakieś tam e, wypłaty, szybkość tych wypłat i tak dalej, to zawsze było bardzo, bardzo na wysokim poziomie i bardzo dotrzymywali oni zawsze tych terminów i byli słowni. To jest bardzo, bardzo jakby szanowane przeze mnie w tej organizacji i tam zawsze było, że słowo jest ważniejsze od wszystkiego. Jak dogadaliśmy się, to tak, tak jest. Tak też, wiesz, e, oczywiście to zobowiązuje w dwie strony. Ja tak samo. Przybiłem się do czegoś, no to nawet, że teraz się trochę zmieniły te realia życia, no to niestety, no, kontrakt obowiązuje mnie i ich.
Już ode mnie tak na samo zakończenie w zasadzie takie pytanie troszeczkę rozbudowane i podwójne można powiedzieć, bo chciałem zapytać i ciebie, jak teraz wygląda twoja sytuacja, jeśli chodzi o pas A C A, i chciałem zapytać, co myślisz o pasie, jeśli chodzi o Daniela, no bo zasłużył już chyba dwa razy i miała być ta walka o pas, teraz znowu nie będzie walki o pas. Bajsangur wczoraj powiedział, że jeśli wygra tą walkę, to już dostanie tą walkę o pas. Jak w ogóle, czy w ogóle myślicie o tych pasach, panowie, czy nie?
Najpierw skupmy się na Danielu. Ja myślę, że to nie jest kwestia tego, czy Daniel dostanie szansę o pas, bo Daniel ją dostał. To nie jest Daniela wina, że Daniel się nie bije o pas, tylko jego oponentów. Mam nadzieję, że tu się trochę zmieni w podejściu A C A, no i jak już trzeci raz ktoś się wysypuje Danielowi, no to znaczy, że wakujemy pas i, i, i Daniel bije się o pas albo tymczasowy, albo dostaje po prostu szansę o pas zdobycia. Potem jak e, były mistrz już wtedy wróci do, do startów, no to z Danielem po prostu dostaje szansę odebrania Danielowi tego pasa albo zweryfikowania, który z panów będzie nosicielem i właścicielem tego pasa. Co do mnie, no to, to jakby ja nie widzę innej szansy tak samo. No, gdzieś tam były już jakieś rozmowy na temat tego, że w tym roku miałem się bić o ten pas. Wiemy, jaka była sytuacja, dwudziesty do wykreślenia, a na pewno do wykreślenia do, do sierpnia. E, więc e, no co, no mam nadzieję, że wygrana z Rafałem Haratykiem e, postawi tą kropkę nad i i następna walka jest walką z Salamu o pas.
Mam chyba trzy pytania, yy, trzy pytania od wspierających, ale jeszcze jedno ode mnie chciałbym ci zadać, bo pamiętam, że z tobą zawsze można było pogadać o wyjazdach, podróżach i tak dalej. Jest coś w planach, czy przez tą pandemię nie ma nic? Jak to wygląda u ciebie?
Nie, nie, nie planujemy. Chcemy jeszcze z moją żoną i moimi naszymi przyjaciółmi wyjechać na wakacje. No, chcemy to zrobić jak najszybciej po walce, oczywiście, ze względu na to, że, że Nikola ma w listopadzie rozwiązanie ciąży, tak więc mamy nadzieję, że to gdzieś tam się nam uda pospinać. Nie będzie tego wielkiego nawrotu w październiku albo na początku jeszcze tego września, kiedy byśmy chcieli wyjechać e, z całą tą pandemią i nie zostaną zamknięte znowu granice. No a jeżeli tak się stanie, no to będziemy jeździli gdzieś po Polsce. No mamy jakieś tam rodzinne alternatywy w postaci Mazury e, czy nie Mazury, no i trzeba sobie jakoś radzić, tak jak powiedziałem, nastała nowa era, no nie, nie jesteśmy w stanie pewnych rzeczy przeskoczyć, no.
Okej, Piotrek, na sam koniec trzy pytanka widzę tutaj od wspierających i patronów. Pierwsze brzmi, czy zazdrościsz przystojnemu Danielowi walki o pas?
Nie, nie, nie jestem, nie, to nie jest tak, że ja komukolwiek czegoś zazdroszczę, ja mogę tylko Daniela wspierać, to jest raz, że inna waga, dwa, że ja Daniela naprawdę znam tyle lat, że to by było nawet wewnętrznie ze mną nie, no nie na miejscu, ja bym się z tym źle czuł, gdybym ja jemu czegokolwiek zazdrościł. E, biłem się ja o pas z, z Albertem Durajewem, kiedy Daniel bił się normalną walkę. Teraz miało być in, inaczej, miało się trochę to odwrócić. To Daniel miał się bić o pas, a ja miałem być jakby supportem Daniela, czyli pewnie walką przed Danielem. E, no złożyło się jak się złożyło, no nic na to nie poradzimy. No tak jak mówiłem wcześniej, idziemy dalej, no słuchaj, no życie rzuca różnego rodzaju kłody nam pod nogi i to jest kwestia tylko jak szybko będziemy przez nie skakać.
Kolejne pytanie, Piotrek, brzmi, ile koła euro straciłeś na pandemii?
Ile koła euro? Chyba niepoliczalne jest, wiesz, tak, to chyba tego się tak nie da, bo, bo gdy, gdybym teraz miał jeszcze to policzyć, to dostałbym depresji pewnie jakiejś, bo no wiesz dobrze, że no nie, jakby nie, nie tylko w sporcie żyję, ale też żyję z informatyki i teraz rozkręcamy biznes, jeżeli chodzi o C B D, mocno wchodzimy na rynek. No wiadomo, że to wszystko nas przyhamowało bardzo mocno, cały Forbidden Fruit, cała, cała marka też stanęła na, na chwilę, bo no wiesz, no pakować kasę i wiadomo jak się robi biznesy. Ja nie, nie jesteśmy milionerami, żeby nagle wrzucić po bańce i dobra, no to się dzieje. Tylko dziergamy to z własnej kasy, no i, i mamy nadzieję, że w końcu e, przyjdzie taki moment, że informatyka wróci na właściwe tory, Forbidden Fruit na tyle mocno się rozwinie, że, że będzie przynosił fajny zysk comiesięczny i będzie to fajnie się kręciło, bo jest to fajna marka, fajny produkt i myślę, że naprawdę namiesza na tym rynku całym. No i to, to tyle, no a ze sportem to wiesz, no na razie dobrze, że jest ta jedna walka, no mam nadzieję, że w przyszłym nadrobię to wszystko i zrobię cztery.
Tego ci życzę, Piotrek, naprawdę. Yy, ostatnie pytanie, czy oglądałeś walkę Volkanovski versus Holloway dwa? Jeżeli tak, to jak punktowałeś?
Mm, Nie oglądałem, widziałem tylko skróty, więc to niestety będę nie, jakby nie będę bezstronny, no bo znam wynik i jakby te też z highlightów, czy tam z tych skrótów było tak pokazane, jak, jak to werdykt tej walki, więc nie wypowiadam się, bo, bo, bo uczciwie nie, nie oglądałem. Jestem naprawdę teraz w okresie tym najcięższych treningów i, i jak mam to pogodzić z dwoma pracami, z domem, z żoną w ciąży, z treningami, uwierzcie mi, Jest co robić, nie? Naprawdę.
To nie zajmuje ci, Piotrek, już więcej czasu w takim razie. Serdecznie dziękuję. I co? szóstego sierpnia wiemy o konferencji A C A, na pewno coś się pojawi. dwudziestego sierpnia wszyscy wykupujemy pay-per-view, oglądamy Piotrka, Daniela i resztę naszych zawodników na gali A C A sto dziewięć w Łodzi. Dzięki, Piotrek.
Dziękuję bardzo, zapraszam Was serdecznie do kibicowania, do oglądania. Na pewno ja, jak i Daniel damy z siebie wszystko, żeby mocno, ale to mocno reprezentować Warszawskie Centrum Atletyki i co? Bądźcie z nami. Dzięki wielkie.